Cześć, z tej strony Eksploratorzy Dolnego Śląska. Jesteśmy już w ostatnim budynku na opuszczonej jednostce wojskowej. Zapraszamy Was do zeksplorowania tego budynku razem z nami. Witamy Was w ostatnim filmie z eksploracji opuszczonej jednostki wojskowej. Historię tego miejsca możecie poznać, oglądając pierwszy film z tego miejsca, klikając odnośnik. W dzisiejszym filmie zwiedzamy prawdopodobnie budynek, w którym mieściło się dowództwo jednostki lub pomieszczenia administracyjno-biurowe. Niestety tej tezy również nie jesteśmy w stanie potwierdzić. Jednakże organizacja budynku sugeruje takie jego przeznaczenie. Tak jak wszystkie budynki w tym miejscu, ten również jest mocno zdewastowany. Jednakże staraliśmy się uchwycić w nim jak najwięcej szczegółów, które pozostały. Niezmiennie zapraszamy Was do poznania tego miejsca razem z nami.
No, takie malutkie.
Z lewa do prawa.
Wszystko jest tak zwyczajne jak kiełbasa w lodówce.
Jakiś łuk. Wow. A, czyli tu mam przejście na kolejne te.
O! Czuję się trochę jak w radzieckim szpitalu.
No.
Wychodzisz i nagle jest...
A tu takie te kafelki czarne.
O! Ty, no tutaj bardziej na rokowo.
Na rokowo, no.
Stylowo, tu czarne, tu kremowe.
No, nieźle to wygląda. I prysznic.
No przepraszam w takim momencie, no proszę Państwa, no proszę trochę prywatności należy.
Oj, przepraszamy, kurde. Papier ci przynieść?
Sracze, sracze, sraczyki.
To co, tam czy tam, tak?
Yep.
Dojdziemy. Jak robimy parter, to robimy parter.
Aha. Czuję podkład kolejowy.
No, takiej śmierdzi. Jakimś asfaltem. Nie, jest tutaj nie będzie.
Nothing special. Tam jest. O, tak.
Niechaj żywi nie to.
Niech żywienie trwałej nadziei. Niechaj żywienie trwałej nadziei. Bo jeżeli zajdzie potrzeba, na śmierć ruszą po kolei.
Niechaj żywi nie tracą nadziei.
Aha.
Bo jeśli zajdzie potrzeba, na śmierć ruszą po kolei jak kamienie przez Boga rzucone na szaniec.
No O Jezu, ale
Kamień na szaniec.
O,
to jest głębokie, to jak moja musza toaletowa.
my Polacy nie znamy pojęcia pokój za wszelką cenę.
Sleeper. Jak pięknie jest umierać za ojczyznę.
O, jakieś patriockie te.
Okej.
Dobrze, proszę Państwa, na lewo i na prawo. Pójdziemy najpierw na prawo.
Pokój. Pokój.
Czyli wiadomo, to co.
To jest tak wciągające jak następny odcinek Mody na sukces.
Tak.
Ale widzisz, tych budynków jest tyle, że może tutaj różne jakieś garnizony były, w sensie tam jakiś był batalion czołgów, tu jakiś inny i wiesz.
Pokój. I niewykluczone. Każdy miał swój.
Tak. Swój pokoik. I co? Pewnie nic tu nie ma, co? Wyczyszczone.
Co mogło zostać zabrane, to zostało.
Tak. To są pozostałe budynki. No i dupa. Idziemy dalej.
Tak. 106. Też mieszkałem kiedyś pod takim numerem.
Tak? Aha, i tylko tyle. Co tam żeś znalazł, panie kolego?
Gazety, ale... Czemu jest w kamieniu? Szukam jakiejś daty, ale...
Benzyna. Made in
Wrr.
Wrocław?
Wrocław chyba.
No tak, z którego telefonu?
No właśnie, nie mogę ustalić, bo brakuje mi kawałka.
Tu może już powiedzieć?
No przykro mi.
No nie ma.
Nawet w artykułach brakuje jakiejkolwiek wzmianki.
Coś było, ale za bardzo zamazane.
Kto co?
Włączyłeś sobie tą apkę ze zdrowia.
Ja pierdolę, jak ja się przestraszyłem.
Stary, tak słucham, co tu gada ci. Ja myślałem, że to gdzieś z dworu, kurde.
Myślałem, że się wpierdoliłem na ten.
Wybijane szyby, no ale plastik.
Plastik jest.
Plastik is fantastic.
Jak mnie to przestraszyło? Ja myślałem, że się na jakąś czujkę wpieprzyłem.
No byśmy szybko wypierdzieli stąd. Pusto.
No i też takie same łazienki jak były na dole.
W sumie tutaj wszystko chyba już będzie. A, to już chyba ostatnie już, tak. Pięterko! Co tam, panie Damianie?
Chyba w porządku.
Co, sufit jest taki, no, powiedzmy, no.
Może tutaj coś się tam fajnego kryło, tak. No tak średnio bym powiedział.
W sumie nic tu nie ma. Powiem szczerze, że
Trochę taki smutny trochę.
taki trochę budynek niby duży, ale nic tutaj nie ma, tak sobie.
No, to nie ma znaczenia, gdzie został wyprodukowany.
Grałeś kupon na talerz z zupą.
Super. Zawsze są nadzieje. No nie jestem do tego za bardzo przekonany.
To ja pójdę pierwsza, jak wpadnę, to ty nie idź.
Cipu, cipu, cipuleńka.
Nie, zawsze warto Grześka puścić pierwszy.
No, ja to mogę tu obciążać wszystko, bo ja...
No ja nie jestem miarodajna, bo jestem najlżejsza, więc różnie może się zdarzyć.
Dlatego mówię o Grześku. O kurwa.
Nie, to nie wygląda jakoś tak źle ten beton.
Przepraszam. Nie, zaczęło mi chrupać pod nogami. Aha.
I koniec.
No i koniec tego O, coś faktycznie tutaj, kurwa.
To już jest koniec. Ej.
O, to już tu bączka sobie wypił. Co to?
Mogą być jakieś osy w dachu albo coś takiego, nie wiem.
Może ci strop pęka pod nogami.
Nie, to tutaj.
Mhm.
Co?
No to się wychodziło.
Albo zaczęło pękać.
Także co? Budynek chyba... Jeszcze tylko piwnicę zobaczymy najwyżej.
No to teleportujmy się, że tak powiem, do piwnicy.
Dobra, ujo, ty no kurde.
Zobaczmy. Ślady potrafi.
Jakiś beton dziwny, nie?
I zobaczmy, co kryje się w podziemiach.
Ale to chyba tylko ta warstwa ta, tak strzela.
Wierzchnia.
Pyszna.
Dobra.
Plomba, jak wszędzie tutaj.
To kierujemy się do piwnicy.
Tak jest. O Jezus, jak fajnie. Jeśli chodzi o temperaturę.
Nie no, temperatura.
No jest fajnie, nie?
Mhm.
Przyjemnie. Tu jest koniec.
Mhm.
Tu też jest koniec. To też takie małe.
Nie ma nic, tak? Dobra, to idziemy w drugą stronę. Ciekawe, nie wiadomo, co to mogło być.
No. To wracamy się pod tamto przejście.
Szatnia trzeci pluton, proszę państwa.
Jaka?
Trzeci pluton, szatnia.
Mhm.
No.
Tu jakieś dziwne przejście. Tam jest chyba kolejne wyjście z tego, z piwnic.
Płok.
Wait a minute.
Zostawiajmy.
Tyle. Była od nas.
Plan szkolenia.
Jakaś tablica informacyjna. Tak, tu w sumie nic nie ma.
Czysto.
No.
Znaczy, no wiesz, wojskowi to dziwne, żeby cokolwiek.
No tak, bo to wiadomo. Nic tutaj nie będzie takiego, wiesz. Wszystko jest wyczyszczone, nie?
Czekaj, coś może przyjść.
Co żeś znalazł?
Wow.
Co, to znakowanie na drzwiach?
Szeregowy Robert. To są opisy szafek.
Mhm. Opisy szafy. Czyli to szafki były, no tak.
Szeregowy Sławomir, bo nie chcę pokazywać nazwisk. A tutaj pusty zeszyt.
Tak, stara to.
Konieczko. Piwowarski. Dobra.
Czyli tak, mogła być tutaj szatnia i
Szatnia i zostały tylko kartki po szafkach.
Mhm.
Stronka.pl.
Szatnia, to też jakaś szatnia była napisane na drzwiach.
Tak, no widocznie stacjonowało tutaj kilka plutonów.
O, to jakaś noclegownia.
Aha, no jakieś materace są, to ktoś tu sobie sypiał.
No, nawet we dwoje.
Co wiesz? Coś drabinka?
Cóż, idealne miejsce do spłodzenia potomka.
Tak.
Tak.
O, co to?
Szatnia czwarty pluton.
Czwarty, czyli tu mógł być trzeci. Nie, tam był trzeci, tak?
Tam był trzeci, no.
Może troszeczkę był drugi. Tutaj co? Pulpit.
Mhm.
Malutki szatnia.
Pulpit, ale bez szafek.
Mhm.
Całkowicie. O, znowu skarpeta. Już mamy parę. Trzeba się wrócić po tamtą.
O wow.
No wolnie, wytana czerwony. Wyrąbało się. Kierowcy.
K I R R. Technik K I R R.
Mhm.
Oj, no. Ojej.
Okej, ostatni z budynków na jednostce został przez nas zwiedzony. Ogółem miejsce, nie wiem, ja oceniam w miarę pozytywnie. Bez szału,
Ale zniszczone.
ale zniszczone. Brak wyposażenia i ogólny syf. Ale aczkolwiek miejsce delikatnie jeszcze jest w stanie opowiedzieć swoją historię w jakikolwiek sposób, także było w miarę fajnie, w miarę ciekawie. Chociaż trochę klimatu brak, ale to klimat mamy dzisiaj gorący, nieumiarkowany, także...
Jest mega gorąco.
Tym filmem też kończymy całą serię filmów z opuszczonej jednostki, więc mamy nadzieję, że Wam się podobały. I mamy nadzieję, że podobają się Wam ogółem nasze filmy. Także my z tego miejsca się z Wami żegnamy. Zapraszamy Was do następnych materiałów. A tymczasem my znikamy stąd i jedziemy się ochłodzić czymś zimnym.
O tak. Lubię, jak tak mówisz, nawet wiem czym. <laughs>
<laughs> Także trzymajcie się i do zobaczenia na następnej wyprawie.
Trzymajcie się.